Cześć ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Darksiders dwa. Ja mam sobie paluszki i dalej nie słyszę na lewe ucho. No, zaczynamy swoją podróż po krainie cieni, ciemności, nie wiem, śmierci, śmierdzi. <laughs> No.
No one disturbs the Lord of Bones without say of his chancellor.
Aha.
A rider? In the kingdom of the dead? No, no, this will never do.
Noż takie dziwne.
I must speak with the Lord of Bones.
<laughs> That is not possible. My lord attends his realm, a burden beyond even your ken, horseman.
And what is your use as a doorstop?
There is but one way to draw him from his slumber, the Gilded Arena. Here mortals are offered a last chance to earn freedom from the grave, a boon that includes an audience with the king.
Dobra.
Defeat the arena's champion and return here with its skull.
Najedzony.
His Majesty will grant you an audience.
And where is this arena?
Kurde, wiadomości na gadu.
Fret not, horseman.
What the fuck?
We have already arrived.
Hm.
Yes?
Let me speak to the Lord of Bones, and I will spare, and perhaps you as well.
<laughs> You cannot slay that, but you're welcome in.
Forget what I said about sparing you.
Ciebie nie oszczędzę.
Tell me about the king.
His reign is eternal. His word is law. I ensure that he need only.
Aha.
Then you must rarely see him, child.
No. <laughs>
Oh, no. What does a kitten have to do with your king? Last I heard, she had one of her.
The Shadow Realm, Izalith, yes. With assisters, many of my lord's foes escaped there.
Ciemniałe siostry tkają swą sieć na początku rządów.
We hunted them down.
Argul.
Your king is not the first to rule here.
There was another. I helped my lord be rid of him, and even... Tisk, tisk. What will my lord do without me? Do take care in the arena.
No okej, czyli musimy zapieprzać na arenę, rozumiem.
Should anything happen to you, I'm not sure if I could live with myself.
Kurde. Hmm, trochę pet dostaliśmy. No okej, no nie mam nic przeciwko. <clears throat> Rozwalimy sobie mistrza areny. A potem co? No a potem wrócimy się do Argula? Nie, Argul to obalony król. Do króla akurat umarłych teraz w tym oto świecie. Aha, czyli tak naprawdę to droga była tędy, spoko.
A, dzisiaj jest sobota rano i może, znaczy nie może, pójdę do kina na pewno, bo czuję się już o wiele lepiej. Tylko pragnąłbym znać sposób na to, żeby słyszeć jednak na lewe ucho, bo w kinie będzie trochę źle. No ale co ja mogę zrobić? Bitch, please. Chcecie sobie dać dzióbka? <laughs> O, mo, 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 mo. A z języczkiem nie? Bitch, please. Ciekawe, czy mnie karmią. A zaraz, przecież one już są umarłe. Tydym, tysz. Ech, dobra, jak będę rozwalał dalej o te ło. O, to on. To może coś mi dropnie, w sensie skrzynia się pojawi. O, to się przyda. Ale nie jestem tego pewny. Gdzieś tam mi się pojawiło, jak rozwaliłem, jak miałem problemy z paroma zwiad... O, z paroma zwiadowcami. Dobra, dobra. Jeszcze jedna. Miałbym ją znaleźć jak najszybciej.
I have wares aplenty.
You have. How did you get here?
A merchant knows many roads.
Huh.
Not all of them are shared with horsemen. Browse to your heart's content.
Którędy idziemy? Do tej areny, która wygląda jak gigantyczna czaszka. Hello! Jestem GaDgeT. <laughs> Nie umiem rozmawiać ze zmarłymi. Ta umiejętność by się przydała w prawdziwym życiu. Na dole jest skrzynka, prawda? Nie. Znowu fail. No trudno. Ej, czy ja nie poszedłem odwrotnie?
Show me the way.
No kurna mać. Jak to się stało? Ech, nie mam pytań. Stoper włączony chociaż raz? Włączony. No to kurde, ja jeszcze raz tam zapieprzę, trudno. Wszedłem się, wróciłem. Dobra, ta arena nie wygląda jak czaszka. Znowu chcecie sobie dać dzióbka? Mam dobry... Dobre paluszki kupiłem. No dobra, dostałem. Co jest zmienia? Faktu, że są świetne. Nie ten... Kamień wiedzy tajemny. Mam nadzieję, że jest ich więcej, bo jeśli jest ich tylko te trzydzieści coś i trzeba wszystkie znaleźć, na przykład nie jest ich pięćdziesiąt i na przykład jak złapię trzydzieści pięć, to reszta zniknie, to będzie trudno je wszystkie odnaleźć. Te kamienie wiedzy, siły i tak dalej. Hola, hola, mam jeszcze zejście na dół. Co my tam znajdziemy? No kurde mać.
What the fuck? No i co? Co tu jest? Hmm. Pieniążka chyba widziałem. Nie, to ten płomień. Spoko. No ale kurde, no. Co to jest? Nie ogarniam. Aha. Czyli tędy dobrze idziemy, tak? Nie. No, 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 no. Fuck you. Katar mnie męczy. Ludzie. A wam mówię, nigdy się więcej nie przeziębię. Znaczy pewnie to zrobię kilkanaście razy, bo jestem popaprany, ale postaram się przynajmniej nie z własnej woli. Robiłem pompki na deszczu. No i nie żałuję. O, jeszcze trochę paluszków. To, mi może, to mnie może uleczy. Hmm? No to fuck is... Dobra. Znowu pieprzone schody. Ludzie. Ech. Gadałem z Pawłem dzisiaj rano. Przez gadu gadu. I, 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 i. Borderlands się ściągnie w dwie godzinki. Czyli za niedługo będziemy grali. Nie wiem, wątpię, żebyśmy... No. Wątpię, żebyśmy dzisiaj coś nagrali. No byłoby miło, no ale niestety. No ty kretynie. No w lewo. O, w końcu. Ojejciu. O! Wbijają się paluszki. Jeszcze zdziabnę. Duet Rock'n'Royo, Rock'n'Royo. Powrócił. O kur... What the fuck? Co ty? Ja pierdolę. Jezu, jaki buger cholerny. Z tego śmierci. Ludzie. <clears throat> Ale hałasują.
Skrzyneczka. Tam na do... Kurde! Ludzie. I znowu będę musiał włazić. O! Have a look. Tego nie widziałem. To jest zwiększa obrażenia krytyczne, ale na razie zwiększymy sobie może szansę. piętnaście. Nie, to obrażenia wydaje mi się, że lepsze. Pójdziemy w zaparte. A, i mieliśmy zobaczyć, co wydropiło. Okej, myślę, że to jest najlepsze, co chwilowo mamy. Jak ja się stąd wydostanę? Dobra. Po raz trzeci, czy tam po raz czwarty. No, w końcu. Doświadczę się jeszcze wody, podczas gdy oni będą rozmawiać.
Behold, a challenger enters the arena. But what does he seek? Absolution from death. No! This one yet live. Quiet! He would tell us his cause. Speak, challenger.
I'm here to defeat your champion.
And so all challengers boast. But most leave in torment.
Dobra ludzie, walić to. Za dużo gadania. Musimy przywołać mistrza ich arenę. Nie pamiętam już, jak to się robiło. Także dajcie mi chwilę. Hmm. Nie mam pojęcia. Wiem, że trzeba znaleźć... Um, dobra, dobra, dobra. O, właśnie znaleźliśmy jedno. Te kamienie. Nie wiem, czy... Nie, nie kamienie, tylko żeby ich przywołać. O. Żeby go przywołać, potrzebujemy... Potrzebujemy trzech... Tak, trzech fragmentów. To będzie do szybkiego wchodzenia. Chyba. Ach.
I cannot.
No ja już chcę jatkę. Boże, jak mi się te paluszki wbije. O. O, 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 nie. Kurde. Ja chcę stronicę Księgi Umarłych. Wreszcie się dowiem, co Vulgarim czy Vulgrim. Co u Vulgrima można dostać. O, trochę was tu jest. Oh shit. No i dobra, dobra. Tak wiem, że zginiecie. trzydzieści F P S-ów. No, jeszcze jakieś kozaki? Ja tu mam skill dzisiaj. Szczególnie tą swoją umiejętnością. Takie szkielety to fajnie się je tłucze i jeszcze dużo expa. To cały czas patrzę na ten od doświadczenia. Uhu, shit. Jeszcze trochę i piętnasty level, czy już szesnasty, bo już nie ogarniam. Trochę się tu zgliczowałem. Kurde. O! Ale to mają plus obrażenia od lodu, czyli są lepsze. Jakiś tam puklerz. Nie, podziękujemy panu. Ach. Idziemy dalej, póki mamy czas. Mamy go mało. Dobra, widzę, że kolejne umysłowe jakieś zagadki, czyli coś, czego nie cierpię. Dobra, jedno mamy zrobione.
Gdzie? Choć mi się wydaje, że w tym pokoju znajdzie się skrzynka, jak wszystko rozwalimy. Takie mam wrażenie dziwne. Nie, kur... No, ja chcę tą super wielką demoniczną skrzynkę, jak zwykle, jak zwykle mawiałem na nią. Ale nic tu nie wy... Nic tu się nie tworzy. Pod, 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 pod.
I cannot.
Oż ty.
Impossible.
Gdzie? No, jest. Bitch, please. Ze mną takie numery. O! Aha, czaję, czaję bazę. Ale najpierw coś nowego, coś nowego. E, nie to, e, tu. Wrażenie odporność słabe. Mamy lepsze. Teraz mamy full. Okidoki. Możemy otwierać razem z tym na... Kurde. What the fuck. Rozumiem. Nie, cepie. No, mamy z rączki do rączki, tylko co teraz? A! Kretyn. Fucking jackass. No kurna! No nie róbcie sobie jaj. No ale co z tego, jak nie wzięliśmy tamtego gówna? No. Have a problem. Very, very... Dobra, co, co to da? Teraz się, kurde, będę musiał wrócić. Czy nie? Jezus Chryste, co za frajer. Dobra, już czaję, o co chodzi. Więc zrobimy tak. Tutaj. Boom headshot. Jumpniemy sobie tutaj. Weź się, weź się, błagam. Uff. Dobra, idziemy teraz na wprost.
I cannot.
Kolejny pot. I tu tędy weźmiemy. Kaczniemy sobie. I mamy wszystko, czego nam potrzeba. Jak z czasem stoimy? Kurde, no już nie za bardzo. Ach, chcę do kina iść. Interakcja. Dobra, zamknie to jedne drzwi, otworzy drugie, czaję. Mamy tu w ogóle jakieś następne. Ale nie, tam raczej nie możemy iść, no. And what now? Myślę, że tu już nie będzie jakiejś gigantycznej... Gigantycznej... Um, nom, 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 co ja chciałem powiedzieć? Jakiejś zagadki umysłowej. Kurna, co to jest? Tak będzie wyglądał nasz przeciwnik, to wiem. Okej. No i co? O! No i co? Powrót. Aha, dobra. Nie za dużo was? Dawaj, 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 dawaj. Jest. Oj, chyba już wbiję ten upragniony level. Albo i nie. Dobra, może jednak. <laughs> Zabawa trwa. O! No wbij się poziomie. Boss? Nie, myślałem. Czyli został tylko powrót. Spoko. Hmm. Beznadzieja. <clears throat> Już weźmiemy to full życie.
Aleluja, aleluja. Zobaczmy, co my tu mamy. No kurde mać. Żartujecie. Mapa zasranych lochów. Po co mi to? Dalej coś żyje? Nie. A żyje, żyje sobie, żyje. Bum, headshot, bum, headshot, bum, headshot, bum, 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 bum. Dobra, leżysz. Oj. No okej, jeden ten kieł mamy. Spoko. No nie. To jedno z moich ulubionych komp. Ładnie, w krytyczne podpalenie. No dobra, ludzie. Żegnam się z wami do kolejnego odcinku. Ja idę na... Hu, hu. Ja idę na... Na co ja idę? Jestem Bogiem, dobra. <laughs> Na razie, ludzie. Śmierć się wita. O, śmierć się żegna, ja też. Cześć.